Rozdział czterdziesty czwarty Zbyszko nie spełnił wprawdzie swej groźby i nie wyjechał, ale za to po upływie jeszcze tygodnia zdrowie wróciło mu zupełnie i nie mógł już dłużej wylegiwać się w łożu. Maćko powiedział, że wypada im teraz pojechać do Zgorzelic i podziękować Jagience za starunek, więc pewnego dnia, wyprażywszy się dobrze w łaźni, postanowił jechać nie zwłócząc. W tym celu kazał wydobyć ze skrzyni piękne szaty, aby nimi zastąpić zwykłą odzież, którą miał na sobie. A następnie zajął się trefieniem włosów. Była to jednak czynność niełatwa i niemała, a to nie tylko z powodu bujności zbyszkowej czupryny, która z tyłu spadała mu jak grzywa aż za łopatki. Rycerze w życiu codziennym nosili włosy w pątlikach kształtu grzyba, co miało i tę dobrą stronę, że w czasie wypraw hełm daleko mniej ich uwierał. Natomiast na rozmaite uroczystości, wesela lub jadąc w odwiedziny do domów, w których były panny, układali je w pięknie poskręcane zwoje które często smarowano białkiem dla połysku i mocy. Tak to właśnie chciał utrefić się Zbyszko, ale dwie niewiasty, wezwane z czeladnej, nieprzywykłe do takiej roboty, nie umiały sobie dać rady. Wyschłe i wzburzone po łaźni włosy nie chciały się układać i jeżyły się jako źle poszyta strzecha na chałupie. Nie pomogły ani zdobyczne na fryzach grzebienie ozdobne, z bawolego rogu wyrobione, ani nawet z grzebło, po które jedna z niewiast poszła do stajni. Zbyszko począł się w końcu niecierpliwić i gniewać, gdy wtem do izby wszedł Maćko w towarzystwie Jagienki, która przez ten czas niespodzianie nadjechała. Pochwalony Jezus Chrystus, rzekła dziewczyna. Na wieki wieków, odpowiedział z rozpromienioną twarzą Zbyszko. O to dziwne, bo myśmy właśnie chcieli do Zgorzelic jechać, a tyś tu! I oczy rozbłysły mu radością, bo już tak było, iż ilekroć ją zobaczył, tylekroć czyniło mu się w duszy tak jasno, jakby na wschód słońca patrzał a Jagienka, ujrzawszy zakłopotane baby z grzebieniami w ręku, zgrzebło leżące na ławie w podle Zbyszka i jego zwichrzoną czuprynę poczęła się śmiać. Ej, wiecha też to, wiecha, zawołała ukazując pod koralowych ust cudne białe zęby. W konopiach by cię albo w sadzie wiśniowym na strach ptactwu postawić. On zaś zasępił się i rzekł. Chcieliśmy do Zgorzelic jechać, ale w Zgorzelicach nijak by ci było gościowi uchybiać. A tu możesz sobie ze mnie dworować, ile chcesz, co wiera, zawsze rada czynisz. Ja rada czynię? Zapytała dziewczyna. Ej, mocny Boże, toż przyjechałam prosić was na wieczerze, a śmieję się nie z ciebie, jedno z tych bab, bo żeby tak na mnie, wnet bym, sobie tu, wnet bym tu sobie dała rady. Nie wskorałabyś i ty, A Jaśkowi to niby kto to robi. Jasiek ci brat, odparł Zbyszko. Już ci! Lecz tu stary i doświadczony Maćko postanowił im przyjść z pomocą. Po domach, rzekł, gdy po postrzyżynach rycerskiemu pacholenciu włosy odrosną, trefi mu je siostra, a w zrałym wieku żona mężowi. Ale obyczaj też jest, że gdy rycerz siostry albo żony nie ma, to mu dziewki szlacheckie służą, nawet i całkiem obce. Zali istotnie jest taki obyczaj? pytała spuszczając oczy Jagienka. Nie tylko po dworach, lecz i po zamkach, ba! Nawet na królewskim dworze, odrzekł Maćko. Po czym zwrócił się do niewiast. Kiedyście do niczego, ruszajcie do czeladnej. To niech mi też grzanej wody przyniosą, dodała dziewczyna. Maćko wyszedł razem z niewiastami, niby do pilnowania, aby w posłudze nie było marudstwa, i po chwili wysłał grzaną wodę, którą gdy zostawiono w izbie, młodzi zostali sami. Jagienka, zmoczywszy naprzód na łęczkę, poczęła nią zwilżać silnie włosy zbyszkowe. Gdy zaś przestały się wichrzyć i opadły ciężarem wilgoci, wzięła grzebień i siadła na ławie obok młodzianka, aby zabrać się do dalszej roboty. I tak siedzieli tuż koło siebie, oboje nadmiarę śliczni i nadmiarę w sobie rozkochani, ale stropieni i milczący. Jagienka poczęła wreszcie układać jego złote włosy, a on czuł bliskość jej wzniesionych ramion, jej dłoni i drżał od stóp do głowy, hamując się całą siłą woli, aby nie porwać jej w pół i nie przycisnąć ze wszystkich sił do piersi. W ciszy słychać było przyśpieszone ich oddechy. – Możeś ty chory? – spytała po chwili dziewczyna. – Co ci jest? – Nic – odpowiedział młody rycerz. – Bo jakoś tak dychasz. – I ty dychasz. Znów zapadła cisza. Policzki Jagienki zakwitły jak róże. Czuła bowiem, że Zbyszko oczu nie odrywa ani na chwilę od jej twarzy, więc chcąc zagadać własne zakłopotanie, znów zapytała: Czego się tak patrzysz? Wadzi ci? Nie wadzi mi, jeno się pytam. Jagienka? Co? Zbyszko nabrał w piersi powietrza, westchnął, poruszył ustami, jakby zbierając się do dłuższej rozmowy, ale widać nie starczyło mu jeszcze odwagi, bo tylko powtórzył znów: Jagienka? Co? Kiedy się boję coś rzec? Nie bój się, prosta ja dziewczyna, nie żaden smok. Już ci nie smok, ale że stryj Maćko powiada, że cię chce brać. Bo chce, jeno nie dla siebie. I zamilkła, jakby przestraszona własnymi słowy. Przemiły Bóg, Jaguś moja, a ty co na to Jaguś? zawołał Zbyszko. Lecz jej niespodzianie oczy wezbrały łzami, śliczne usta poczęły drgać, a głos stał się tak cichy, że Zbyszko ledwie mógł dosłyszeć, gdy rzekła. Tatuś i opat chcieli, a ja to ty wiesz. Na te słowa radość buchnęła mu w sercu jak nagły płomień, więc porwał dziewczynę na ręce, podniósł ją w górę jak piórko i począł krzyczeć w zapamiętaniu Jaguś Jaguś, złoto ty moje, słonko ty moje, hej, hej. I krzyczał tak, że stary Maćko, myśląc, że stało się coś niezwykłego, wpadł do izby. Dopieroż ujrzawszy jagienkę na ręku Zbyszka, zdumiał się, że wszystko poszło tak niespodziewanie prędko i zawołał. W imię ojca i syna. Miarkuj się, chłopie. A Zbyszko, przypadł do niego, postawił jagienkę na ziemi i oboje chcieli przyklęknąć, lecz nim zdołali to uczynić, chwycił ich stary w kościste ramiona i przycisnął ze wszystkich sił do piersi. Pochwalony, rzekł. Wiedziałem ci ja, że tak się skończy, ale mi przecie radość. Boże wam błogosław. Lżej będzie umierać. Dziewucha jak złoto najszczersze. Ku Bogu i ku ludziom. Prawdziwie. A niech to już będzie co chce. Kiedy się takiej pociechy doczekał. Bóg doświadczył, ale i Bóg pocieszył. Trzeba jechać do Zgorzelic. Jaśkowi oznajmić. Hej, żeby stary zych żył i opad. Ale ja wam za obóz trzymam. Bo żeby tak prawdę rzec, to was tak oboje miłuje, że i wstyd gadać. I chociaż miał w piersi serce hartowne, Wzruszył się tak, że aż ścisnęło go coś w gardle, więc ucałował jeszcze Zbyszka, a potem w oba policzki Jagienkę i wykrztusiwszy na wpół przez łzy, miód nie dziewczyna, poszedł do stajen, aby kazać konie kulbaczyć. Wyszedłszy, zatoczył się z radości na dziewanny, które rosły przed domem, i począł spoglądać na ich ciemne kręgi, otoczone żółtymi liśćmi, zupełnie jak człowiek pijany. Ano, kupa was rzekł, ale da Bóg, gradów Bogdanieckich będzie więcej. Po czym idąc ku stajni ją znów mruczeć i wyliczać. Bogdaniec, opatowe majątki, spychów moczy doły, Bóg zawsze wie, do czego prowadzi. A przyjdzie czas na starego wilka, to by i brzozową warto kupić. Łęgi godne. Tymczasem Jagienka i Zbyszko wyszli także przed dom, radośni, szczęśliwi, jaśniejący jak słońce. Stryjku, ozwał się zdala Zbyszko, a on zwrócił się ku nim, otworzył ręce i począł wołać jak w lesie. Hop-hop! Bywajcie!